Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w vlogu. Coś, czego w sumie nie robię zbyt często, ale postanowiłem nagrać dla was parę klipów. Jedziemy sobie właśnie z Lu do Warszawy na koncert Our, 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 Our Last Night. Our Last Night. No jakoś tak. Tak czy siak kilka klipów nakręcę, jakoś to fajnie zmontuję. Nie patrzcie na mnie, że mam teraz taką przywaloną twarz, po prostu jest godzina siódma rano, nie śpię już od godziny trzeciej i mogę być lekko zaspany, tak? Tak. I trochę się krępuję, bo ludzie tutaj chodzą i ja, ja nie jestem jeszcze stworzony do vlogów, ale jeżeli będziecie, będziecie chcieli coś takiego więcej, no to oczywiście łapka w górę, prawda? Jakość dźwięku też będzie dupna, wszystko będzie dupne, ale mam nadzieję, że w jakimś stopniu się wam to spodoba. Tak więc chcesz coś dodać?
Łapki w górę.
Super, to zapraszam do oglądania! Bum bum! <laughs> Jesteśmy w Warszawie właśnie, przejechaliśmy przed chwilą, ja pierdzielę, jestem normalnie podniecny po podróży. Zawsze takie rzeczy się dzieją po podróży. Lu mnie ignoruje, mówi, żebym szybko nagrywał, hamuje moją wenę twórczą, ja jestem po prostu zażenowany, nie lubię tak. Postaram się nagrać jeszcze parę klipów ogólnie, jak się będzie, co się będzie działo po prostu do koncertu, na koncercie, może jeszcze po koncercie. Jutro mam kurna kolokwium. <laughs> Także będzie dosyć ciekawie. Cóż, na razie to tyle. Chcesz coś dodać?
Nie.
Super, fajnie, dzięki.
Pozdrawiam.
No, dobra. Jedziemy! Siedzimy sobie właśnie pod Pałacem Kultury i strasznie nam się nudzi, mamy jeszcze kilka godzin do koncertu. Oglądaliśmy już sobie klub, błądząc oczywiście po pierdyliard razy, bo ja jestem ślepy, a Alu też jest ślepa, nieważne. Troszkę inaczej teraz z dźwiękiem, bo sobie kombinuję, żeby nagrywać telefonem po prostu, bo jakość dźwięku w telefonie jest o wiele lepsza niż w aparacie. Dlatego też będzie z aparatu obraz, a dźwięk będzie z telefonu. I zamulam strasznie, przepraszam, zamulam, ja wiem. Jeszcze nie jestem rozkręcony z jakimikolwiek vlogami, nie jestem do tego w ogóle przyzwyczajony. Dlaczego mnie nagrywasz w ogóle, jak ja się nagrywam?
Bo mogę.
Incepcja!
Ja pierdzielę. Tak czy siak yy, postaram się nagrać parę klipów z koncertu i gdzieś to wrzucić. Myślę, że nie będzie jakichś praw autorskich, wrzucam, powrzucam po parę sekund, więc yy, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak oni grają. Piszę sobie w YouTube'a, prawda, Our Last Night. Jest naprawdę fajna kapela, naprawdę fajna kapela. Jeżeli ktoś lubi mocne granie, jak i też w sumie spokojne, bo mają i takie, i takie piosenki, to naprawdę, naprawdę polecam.
Tam też będę nagrywać. O, tam tylko, że tam mają mikrofon, tam już profesjonal.
Ja pierdolę, dobra, <laughs> kończę.
Bo ludzie idą.
Dawaj, check, check.
One, two, check. If we could just, if we could just get these as loud as loud as we can on stage. One, two, check.
One, two, check. We fixed it! We fixed it. Uh, Rich fixed it. Rich fixed it! Fixed it! Right now, everyone make some noise for Rich!
Ja ci dam ostatni, ja ci dam ostatni. Okej. Nie mam pojęcia, czy będzie cokolwiek widać. Powiem tylko tyle. <clears throat> Gardło mam kompletnie zniszczone, może tego jakoś tak bardzo nie słychać, bo teraz już się rozruszało. Powiem tyle, nie da się ująć słowami po prostu tego, co się działo tego wieczoru. Po prostu nie da się ująć tego słowami, uwierzcie mi. Ludzie, którzy po prostu nie byli, sorry, sorry, że się nie mogę wyrazić, ludzie, którzy po prostu nie byli na tym koncercie, niech żałują, żałujcie po prostu, że was tutaj nie było, bo to był taki rozpierdol, że po prostu aż musiałem użyć takiego słowa, bo inaczej się nie da tego określić. Powiem tak, pierwszy zespół w ogóle, który jakby nie, planowo nie miał grać, okazało się, że gdzieś tam support, który miał grać przed Our Last Night, po prostu się troszkę chyba spóźnił i po prostu wyszedł inny zespół, który grał przez pół godziny bodajże?
Jakoś tak pół godziny i był naprawdę, naprawdę spoko. Polski zespół naprawdę fajny, jeżeli y, znajdę tą nazwę, bo oni tam podawali, to y, wrzucę gdzieś tam do opisu, będziecie sobie mogli posłuchać, bo naprawdę fajnie, jeżeli ktoś lubi ostre rytmy, to polecam. Teraz będzie ciemno, nic nie będziecie mnie widzieć, hu, hu. Drugi zespół, który już był tym supportem, zespół Palisades. Y, sorry, że dokładnie tam nie pamiętam, ale w sumie nie znamy tego zespołu, więc sorry. Ale y, uwierzcie mi, że też jest zajebisty. Jest połączenie muzyki elektronicznej z muzyką ostrą, taką metalową wręcz, co daje naprawdę, naprawdę zajebisty efekt. E, I co dodatkowo, <laughs> no i już nie mówiąc o tym, że Our Last Night po prostu rozpieprzył system. Nie wiem, czy ktoś z Was kiedykolwiek był na Woodstocku, ja już byłem ze dwa razy co najmniej. Pod sceną czasami zdarza się taki ścisk, prawda, no bo dużo osób chce być blisko sceny, prawda. No to w porównaniu do tego, co się tutaj działo, Woodstock się kompletnie chowa. Nie ma w ogóle nawet, zero po prostu porównania. Staliśmy w takim ścisku, że nie mogliśmy się w ogóle ruszyć, palcem nie można było ruszyć, nie można...
Włosy mi wyrywali.
Włosy <laughs> wykręcali, ręce, nogi, po prostu połamali.
Ciągnęli mnie za włosy. Pogo był.
Pogo było też, było zajebiście, po prostu tyle emocji, tyle kurwa rzeczy, że nie idzie tego po prostu ująć w jednym zdaniu konkretnym, po prostu nie idzie tego opisać. To jest zbyt, zbyt, zbyt duże, zbyt, zbyt wiele się działo po prostu. No i zdjęcia tutaj gdzieś się będą oczywiście wyświetlać moje, nie wiem, czy lub wrzucę, czy zgodzi się, ale pewnie wrzu- może wrzucę, bo, bo wyszło naprawdę zarąbiście z gitarzystą Our Last Night, z basistą Our Last Night, z, sorry, gitarzystą i perkusistą zespołu, który supportował Our Last Night, czyli Palisades.
I perkusistą tego Palasite.
Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę, bo goście naprawdę zasługują na szacunek, są zajebiści. I co, no parę klipów gdzieś tam wrzucę. Nie będzie tego dużo, bo poziom decybeli po prostu był tak ogromny, że po prostu bałem się nagrywać tego aparatem.
No nie było jak.
E, nagrywałem wszystko telefonem, więc jakoś będzie troszkę słabsza e, i po prostu dźwięk będzie jeden do jeden, takie, takie ale mam nadzieję, że wam się to wszystko spodoba. Także ja teraz kończę. Może jeszcze gdzieś potem coś nagram. Było zajebiście. Trzymajcie się i na razie. Łapki w górę muszą być. Ja postaram się jakoś to fajnie zmontować. Będzie super. Okej, jestem już w Legnicy. Nie ma to jak pisać kolokwium po koncercie. Naprawdę zajebiście, uwierzcie mi. Odczucia są niesamowite. Mam okulary, więc mam wyjebane w tym momencie na ludzi. Mogą się na mnie patrzeć. Nikt mnie nie zobaczy. Hu, hu, hu. Dobra, jest ogólnie troszkę zimno, więc troszkę mi się łapy trzęsą, ale nieważne. Chciałem dopowiedzieć to, czego nie mogłem dopowiedzieć wcześniej, gdyż ponieważ były emocje, były duże emocje, jakby nie, nie patrzeć. Dlatego nie byłem w stanie powiedzieć może dokładnie tego, co chciałem jeszcze wam przekazać. Poza tym, że naprawdę było zarąbiście i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie zmontować, żebyście mogli sobie to pooglądać i może przeżyć to razem ze mną po części. Dowiedziałem się w sumie... Cicho! Dowiedziałem się w sumie, że Kupson był na koncercie Our Last Night. Ja wiem, że e, lubi właśnie ten zespół, więc mnie to w sumie nie dziwi. Tylko szkoda, że nie udało mi się z nim spotkać, bo Mielibyśmy ten wspólny temat, w sumie jeden, e, właśnie odnośnie zespołu, tak? Moglibyśmy sobie porozmawiać mniej więcej, jak to nam się podoba ten koncert, tak? Nie wiem, czy on kiedyś jeszcze, e, czy on był kiedykolwiek na, na, na tym zespole, czy nie. E, tak czy siak, szkoda. Z drugiej strony mam jeszcze bardzo fajne, fajne wspomnienie. W sumie mam nadzieję, że uda mi się gdzieś znaleźć e, klip, nie wiem, gdzieś na YouTubie może ktoś wstawi, gdzie e, wokalista Trevor złapał mnie za rękę. Kurwa mać, naprawdę, to było, to było coś, to było coś zajebistego, niesamowitego. I Lou również udało się e, dopchać do samego przodu i złapać go za rękę, więc to było coś niesamowitego. Wiecie, taka interakcja, kurne, z wokalistą, to, to jest coś innego tak naprawdę. Dobra, nie będę tutaj przeciągał. Mam nadzieję naprawdę, że odcinek, odcinek, kuźwa, co ja pieprzę, taki mini vlogasek, recenzja, jakkolwiek to nazwać, wam się spodobało. E, I oczywiście zostawcie łapkę. W przyszłości mam nadzieję będzie coś takiego więcej. Postaram się ogarnąć jakiś może lepszy aparat, żeby jakość obrazu była lepsza. Może jakiś, nie wiem, żeby też dźwięk był troszeczkę lepszy. No to jak będzie lepszy aparat, to powinien być lepszy dźwięk. Tak czy siak. Ja się zamykam. Trzymajcie się i na razie. Idę pisać kolokwium, ja pierdolę. Pa, pa. Błagam was, nie pytajcie mnie, jak poszło mi kolokwium. Kurwa, jak nie będzie pierdyliarda łapek, jak mnie nie zmotywujecie do poprawy, bo to był termin zerowy, także, tak więc nie ma, nie ma, nie ma, nie ma lipy, nie ma strachu. Jak mnie nie zmotywujecie, to się kurwa załamię i przestanę nagrywać. Koniec, kurwa. Koniec po prostu. Załamię się, nie zaliczę i nie będzie więcej filmów, więc jeżeli chcecie jeszcze kiedykolwiek zobaczyć moje filmy, zmotywujcie mnie, kuźwa mać takiego lenia, nie ciężko zmotywować, ale zmotywujcie mnie do nauki, naprawdę. Oh my god. Nic. Wracam do domu, siadam pewnie, gdzie jak, siadam do montowania, kuźwa, idę spać, <laughs> odsypiać koncert. O, żegnam się z wami chyba po raz trzeci albo czwarty, nieważne. Pa, pa.